Obieg wody w przyrodzie. O życiu na Ziemi decyduje najważniejszy związek chemiczny – woda. Procesy zmian jej formy na ciekły, gazowy i stały trwają bezustannie, a ich siłą napędową jest słońce. Podgrzewa ono wodę w oceanie, który zaczyna parować i wznosić się do atmosfery. W ten sposób powstają chmury. Cząsteczki wody w chmurach zderzają się ze sobą, powiększają swoją masę i opadają na ziemię na przykład w postaci deszczu lub śniegu, który gromadząc się na powierzchni z czasem przekształca się w pokrywę lodową i lodowce. Część wód opadowych i roztopowych dociera do jezior oraz rzek, które transportują wodę przez morza do oceanów. Część wód gruntowych znajduje ujście na powierzchni w postaci źródeł. Płytkie wody gruntowe wykorzystywane są przez system korzeniowy oraz zasilają warstwy wodonośne. A jakie są najważniejsze procesy w cyklu obiegu wody? Parowanie. Woda zmienia postać z ciekłej na gazową, czyli w chmury. Kondensacja. Woda ze stanu gazowego przekształca się w ciecz. W atmosferze w wyniku wznoszenia się i ochładzania powietrza powstają chmury, z których mogą się tworzyć opady. Opady. Cząsteczki wody zderzają się i łączą, powiększając swoją masę i opadają na ziemię w postaci deszczu, deszczu ze śniegiem, śniegu lub gradu. Transpiracja. Wilgoć przechodzi przez rośliny od korzeni do spodniej strony liści. Tam zamieniana jest w parę i uwalniana do atmosfery. Woda jest w ciągłym ruchu, czyli w cyklu hydrologicznym stanowiącym naturalny obieg wody na Ziemi. W związku z tym, że woda jest bardzo ważna i cenna, to należy o nią dbać. Retencjonowanie. Jednym ze sposobów zatrzymania wody jest mała retencja, która zatrzymuje deszczówkę w ziemi lub specjalnym zbiorniku i pozwala ją ponownie wykorzystać, na przykład do podlewania roślin. Wielkość retencji zależy od czynników meteorologicznych, rzeźby terenu, rodzaju powierzchni gruntu, szaty roślinnej oraz działalności człowieka. Pamiętajcie, woda jest podstawą życia na Ziemi i bez niej życie byłoby niemożliwe.